Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach. Wysławiany przez wszystkich, przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgi, księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, dzisiejsze Słowo Boże nie należy do łatwych. Nie, nie, nie. Ale chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, że cały lud bowiem płakał, gdy usłyszał te słowa i rzekł Nehemiasz: idźcie, spożywajcie potrawy świąteczne i pijcie słodkie napoje. Mówi dalej: i słuchali Słowa Bożego, słuchali Słowa i tak by, by lud Boży je rozumiał. By je rozumiał. Słuchajcie, bardzo często jest, że my nie pojmujemy, nie rozumie, nie, nie rozumiemy Słowa Bożego. Jakby do nas to nie trafiało. I słuchajcie, drugie czytanie. Chrystus mówi: O mistycznym ciele. Mistycznym ciele mówi, że wiele jest członków. Wiele jest członków, że, czyli w tym znaczeniu, jak do ciała. Ręka, jedna, druga, noga, głowa, ucho, oko. Członki, kości, członki ciała. I porównuje Kościół do Kościół, wspólnotę nas, do ciała Chrystusowego. Że wszyscy stanowimy jedno. Chrystus mówi o jedności. Słuchajcie, i to tak chciałoby się powiedzieć tak na, na marginesie. Chrystus swoje, a my swoje. I zobaczcie, chciałbym tak naprawdę bardzo krótko poruszyć jeden chociażby temat naszego zastanawiania się, kiedy czy klękać przy komunii, czy na stojąco, czy siedzieć na baranku Bożym, czy stać, czy klęczeć, czy komunię świętą na rękę, czy komunię świętą do ust. I my się zastanawiamy. Słuchajcie, zastanawiamy się. I zobaczcie, ciało Chrystusa, wiele jest członków, ale jeden jest Chrystus. Jeden, jedyny Bóg. Bóg jest jedyny. I słuchajcie, to, to jest tak bardzo ważne. I teraz ja wam chciałbym wam podać obraz. Wyobraźcie sobie człowieka, nas jako wspólnotę, ale człowieka. I teraz jedna ręka idzie w prawo, druga ręka idzie do tyłu, noga gdzieś tam jeszcze, w prawo, w lewo, głowa schylona. Zobaczcie, wykrzywiony organizm nie jest ładny. On nie jest piękny. Zobaczcie, ciało człowieka. Postawa wyprostowana, ręce poukładane, nogi. Zobaczcie, jest to piękne. I teraz wyobraźcie sobie, my jako organizm, my jako organizm jesteśmy na mszy świętej. I jest, jedni mają brzuch wciągnięty, drudzy mają wy, brzuch wypięty, gdzieś ta noga jeszcze jest tam, druga jest skrzywiona. Zobaczcie, nie jesteśmy ładnym organizmem. Zobaczcie, jak pięknie jest, gdzieś jesteśmy na jakiejś, no nie wiem, rekolekcji, jakieś fajne wyjazdowe ten. I jest komenda jedna. Klękamy, wszyscy klękają. Ci, którzy, oczywiście mówimy o tych, którzy mogą. I nie mam problemu dla tych, którzy nie mogą, są chorzy, schorowani. Nie, Pan Bóg od nas tego nie wymaga. Ale zobaczcie, jednolitość, jeden organizm, który należy do Chrystusa. I zobaczcie, jak to wygląda brzydko, tak powiem. Część Kościoła klęczy, część stoi. Klękamy, przewracamy się, niektórzy przy, przy Komunii Świętej.
Czy ja mogę podjąć decyzję za was? Nie. To mówi Chrystus. To jest Słowo Boże, Jego Słowo o tym organizmie, że jesteśmy jednością. Ale co bym, co bym podpowiedział? Bo to jest kwestia podpowiedzi. Słuchajcie, zawsze jest tak, że dana parafia ma swoje tradycje. Jest proboszcz, który rządzi. Musi być ktoś, kto rządzi daną parafią. I ustalają od wieków, że w tym momencie stoimy, w tym momencie klękamy. I jak ja idę na gościnę do kogoś, do innej parafii, to ja się oglądam, mówię, robię to, co robią gospodarze. Czyli dostosowuję się do wspólnoty danej parafii. Słuchajcie, to jest tylko tak, tak naprawdę na marginesie, ale to jest to ciało, które, o którym mówi Jezus Chrystus. Idziemy dalej, bo to tak właśnie będzie. I słuchajcie, kilka dni temu śledziliśmy wystąpienie nowego prezydenta U S A. O! I teraz może się pojawić w naszych myślach. Znowu polityka. A, a, nie to. Nie polityka, bo ja się na tym nie znam i nigdy w życiu nie politykowałem i tego nie będę robił, bo mówię, nie znam się na tym. Ale słuchajcie, teraz tak, ten prezydent U S A, bo cały świat o tym mówi, wielcy ludzie wygłaszają płomienne przemowy, by powoli wbić nam do głowy swoje idee. To jest ich zadanie, nie? A to, co Jezus mówi dzisiaj w Ewangelii, może zmienić życie w tej minucie. Właśnie w tej minucie może zmienić nasze życie. Jezus w synagodze mówi, Duch Pański, cytuję, Duch Pański posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. I ten właśnie ten rok łaski od Pana. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym jest, to jest rok łaski od Pana. I w Kościele jest tak przyjęte, to jest zaczerpnięte z Pisma Świętego. Co pięćdziesiąt lat Kościół ogłasza rok łaski, co dwadzieścia pięć lat rok jubileuszowy. Czas szczególnej łaski. Mówię, że człowiek jest zawsze ograniczony tymczasowo, ja bym jeszcze dodał, jak to właściwie wygląda, ale zostawiamy ten, czyli rok łaski i rok jubileuszowy. Teraz obchodzimy rok jubileuszowy ze względu na stulecie, ze względu na ten rok od dwa tysiące do dwa tysiące dwudziestego piątego. To jest rok jubileuszowy. To czas, kiedy Jezus głosi dobrą nowinę tym, którzy czują się na marginesie życia.
Nie chodzi o tych, którym brakuje pieniędzy, ale chodzi o ludzką biedę. O to, że ktoś czuje się gorszy, wykluczony z rodziny, doświadczony życiem. Słuchajcie, doświadczony życiem. W roku jubileuszowym Jezus z mocą głosi uwolnienie. Uwolnienie tym, którzy czują się zniewoleni przez lęk, smutni. Oni są zniewoleni przez nałogi. Jezus głosi też niewidomym przejrzenie. Nie tylko przywrócenie wzroku, ale zapowiada przejrzenie tym, którzy nie widzą światła w kłopotach i w relacjach. Słuchajcie, mamy czasy, że bardzo często jest tak, że my nie widzimy wyjścia. Wszystko nam się wali. Ten świat jakby do góry nogami stał. I rzeczywiście jest nam bardzo ciężko. Jezus pokazuje, Jezus wyraźnie pokazuje, że jest nadzieja. Nie muszę wam mówić o tym, na przykład o tej nadziei, ale zobaczcie, nie muszę wam mówić, kto to jest Jerzy, ksiądz Jerzy Popiełuszko, święty męczennik. Ale dzisiaj nie o nim chcę mówić. Nie o Jerzym Popiełuszko, o jego męczeństwie, ale chcę wam powiedzieć o jego mamie, Mariannie, bo tak ma na imię, miała na imię. Słuchajcie, i teraz, żeby nie zgubić takich ważnych szczegółów, ja będę tutaj sobie śledził, bo mam wypisane. Słuchajcie, Marianna. Śmierć księdza Jerzego nie była jedynym cierpieniem tej kobiety. Jej życie było wielkim pasmem cierpień. I teraz uwaga, drugiej wojny, podczas drugiej wojny światowej Rosjanie zabijają jej kochanego brata. Jako młoda mama tuliła ciało swojej zmarłej córeczki Jadzi. Jadzia umiera. Potem umarła jej synowa Danusia, która ocierała, osierociła troje dzieci, którym notabene pani Marianna zastępuje mamę. To nie jest koniec cierpienia. W wieku osiemnastu lat umiera jej wnuczek, Tomek, a potem mąż wnuczki. To było bardzo trudne doświadczenie. Za każdym razem rodzina Popiełuszko miała wrażenie, że świat im się zawalił. A wtedy Marianna zabierała głos, mówiąc: nie wolno się załamywać. Pani Marianna zaczynała śpiewać pieśni kościelne na znak, że trzeba rozpocząć rodzinny różaniec. Zwróćmy uwagę, rodzinny różaniec, modlitwa różańcowa, która dzisiaj jest tak bardzo znana. My ją bardzo kochamy. Nie wszyscy, ale są tacy, którzy uwielbiają modlitwę różańcową.
Słuchajcie, kiedy pani Marianna stanęła nad ciałem zmasakrowanego syna, które wydawało, wyłowiono z tamy pod Włocławkiem, powiedziała, cytuję: ja nie cierpię, ja jestem bólem aż do samego nieba. Ja nie cierpię, jestem bólem aż do samego nieba. Opowiadam wam o trudach księdza mamy. To są trudy, to jest życie mamy księdza Popiełuszki, bo chcę pokazać, jak w tych dramatycznych okolicznościach mogą spełnić się słowa Jezusa. Zobaczcie, pani Marianna była wielokrotnie uciskana i ziemia usuwała się jej spod nóg. Można by powiedzieć, że to jest nie do wytrzymania, ale Jezus dawał jej nadzieję. To Jezus dawał jej nadzieję. Na modlitwie otrzymywała światło, jak poradzić sobie w kłopotach. Wielokrotnie czuła się więźniem smutku, żalu, ale Jezus przywracał jej pełną wolność i dawał pokój serca. Mama księdza Popiełuszki doczekała się jego beatyfikacji. Słuchajcie, mama doczekuje się beatyfikacji swojego dziecka. Czy my sobie to możemy wyobrazić? Jej syn zostaje wyniesiony na ołtarze, ona żyje? Gdy ksiądz biskup wręcza jej relikwiarz z częścią ciała syna, biskup wręcza jej część ciała jej syna. Jeden z zaproszonych gości półgłosem powiedział: to musi być straszne dla matki brać do domu szczątki swojego dziecka. Co na to pani Marianna? Marianna odwróciła się i z lekkim uśmiechem stwierdziła: straszne było, jak Jerzy cierpiał. Teraz to radosny moment. Zobaczcie, straszne było to, jak on cierpiał, ale teraz to jest radosny moment. Przed beatyfikacją dziennikarka zapytała mamę świętego księdza Jerzego, czyli panią Mariannę. Słuchajcie, zadała jej takie pytanie: jak pani to przeżyje? Wtedy usłyszała odpowiedź: jak Bóg da, to przeżyje. Proszę pani, ja miałam dobre i szczęśliwe życie, odpowiada Marianna. Dziennikarka trochę zmieszana ciągnęła dalej. No cóż, może, może dobre, ale chyba nieszczęśliwe. Wtedy pani Marianna surowym wzrokiem spojrzała na dziennikarkę i powiedziała: moja droga, bez krzyża to nie da się wejść do nieba.
Słuchajcie, to są cytaty, które ja sobie wyciągnąłem z życiorysu pani Marianny, z życiorysu księdza Jerzego. Cytowałem. Ja ci dzisiaj zadam pytanie. Aż ciarki przechodzą. Ile, ile wśród nas jest tych, tych mam księdza Jerzego? W cudzysłowie, takiej Marianny. Ile, ile się takich Marian pojawia? Zobaczcie, kłopoty z dziećmi, kłopoty z mężem, rodziny rozwalają się, rozchodzą się, rozwody, nierozwody, kłótnie, nienawiści. Ile wśród nas jest cierpienia? Bo przecież my jesteśmy jednym mistycznym ciałem Jezusa Chrystusa. Tak niedawno, słuchajcie, nawet wam opowiadałem o wspólnocie. Młody człowiek, który jest we wspólnocie, uzależniony człowiek, ale wspólnota, która daje siłę. Przez, przez to daje siłę, przez wspólny różaniec, wspólną modlitwę, wspólną pracę. Wstają w nocy, o drugiej w nocy, by adorować Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Rano dzień rozpoczynają jutrznią, rozpoczynają modlitwą, są, są adoracje i jest tam pięć lat. Jak był u mnie, bo był u mnie w domu. Patrzałem się na świętego człowieka, z którego bije dobroć, ciepło, radość, oczy piękne. A przed wspólnotą to był wrak. Możecie sobie wyobrazić, wyobrazić ćpuna, narkomana. Możecie sobie to tylko wyobrazić. Już umierał w szpitalu, powiedzieli, że nie ma szans, bo miał wypadek po narkotykach. I wychodzi. Po pięciu latach wychodzi ze wspólnoty, cały szczęśliwy, że jest zdrowy. Mama, rodzice, szczególnie rodzice, bardzo się z tego cieszą. Ale co się dzieje? Zostawia różaniec, zostawia modlitwę, zostawia mszę świętą, odchodzi, zostawia Pana Jezusa. I dalej jest kłopot. Wielki kłopot, bo, bo wróci. W tej chwili kolejny wrak. Czy uda mu się przeżyć? Czy on z tego wyjdzie? Nie wiem. Mam nadzieję, ale większą nadzieję, nadzieję mają rodzice. A teraz ja się ciebie pytam, mogą się obrazić na mnie. Brzydzę się tymi, którzy sprzedają te narkotyki, którzy zabierają dzieci rodzicom. Brzydzę się nimi. Oni sami nie wezmą, ale podają, bo muszą zarobić. To jest zarobek? Na krzywdzie, na, na to, że krzywdzą drugiego człowieka.
Na krzywdzie ludzkiej nikt się nie dorobił. Wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że ci ludzie są wśród nas. Oni chodzą do kościoła. Oni, oni przystępują do Komunii Świętej, a tu dalej wychodzą z kościoła i narkotyki sprzedają. I to jest tragedia. Ale co ty możesz zrobić, prawda? Tak już jest. Dlaczego? Bo my nie słuchamy Słowa Bożego. My nie chcemy, my nie chcemy Boga. Tamten lud słuchał. Słuchał Boga, słuchał rozważania, jest wyraźnie, z komentarzami, z wyjaśnieniem. Ale my wiemy lepiej. My wiemy wszystko lepiej. Ten czas, ten świat do góry nogami się kręci i ustawia. Szatan zawsze będzie chciał nas zamknąć w więzieniu strachu i smutku. Zależy mu, żebyśmy stracili nadzieję. Jeżeli jednak uwierzysz słowom Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, to, jest, to jesteś w rękach Boga i szatan nie ma nad tobą żadnej władzy. Szatan nie ma nad tobą władzy, jeżeli uwierzysz, że tu masz Boga, że ty czerpiesz siłę. I nie przejmuj się tym, że ktoś ci mówi, a po co masz się modlić? A po co chcesz się modlić? Wystarczy, jak zrobisz z wiarą znak krzyża, to wystarczy. Nie przejmuj się tym. Idź dalej, rób swoje. Do czego my zmierzamy? Sami nie chcą, jak mówią, jak pies ogrodnika. Samemu nie, ale, ale ty też nie będziesz tego robić. Ty też się nie będziesz modlić, bo po co, nie? Ale uwierzmy w to, że przyjdzie, ja mam nadzieję, że przyjdzie czas. Czas łaski, on już jest. Czas łaski, który wyprostuje wszystkie drogi, że to Jezus zakróluje. Ten, który jest tak niszczony, którego chcą wykluczyć, ale na każdej dziedzinie naszego życia chcą wyrzucić, chcą wywalić Jezusa. Czy ty to widzisz? Czy ty to czujesz, że tak jest? I zobaczcie, jeżeli będziesz miał Boga w sobie, jeżeli będziesz karmił się ciałem Jezusa Chrystusa, nikt i nic nie będzie miało siły nad tobą, żadnej władzy. Kochani, nie pozwólmy wydrzeć sobie Jezusa z naszych serc. On w zniewoleniach przynosi wolność, w ciemności kłopotów przynosi światło rozwiązania problemów. Naprawdę tak jest. W uciskach daje wolność.
I to jest rok łaski, rok jubileuszowy od Pana. Niech zakróluje w Twoim życiu Jezus. Ten, który jest życiem, niech zakróluje. I uwierz w Niego, jak dziecko się do Niego przytul i zapatrz się, jak dziecko, małe dziecko patrzy w matkę, w ojca, tak Ty się zapatrz i zaufaj Mu. Tak jak to dziecko ufa matce, że się nią, nim zaopiekuje, tak Ty zaufaj Jezusowi i bądź bezradny, ale w ramionach Jezusa. Amen.